Witam serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu z firmą Lifton Polska. Nadal będziemy Państwu prezentować narzędzia akumulatorowe. Ciągle poszerzamy naszą ofertę. Ostatnio na naszym spotkaniu prezentowaliśmy Państwu zakrętarkę akumulatorową firmy Durofix, obecnie baterii o największej pojemności oraz sama zakrętarka, która ma największą siłę, ponad 4000 Nm. Dzisiaj przechodzimy do kolejnego naszego urządzenia. Wiertarka do szyn. Akumulatorowa wiertarka do szyn. Akumulator o mocy 432 Wh, na której powinniśmy wywiercić minimum 30 otworów o średnicy 33 mm. W zestawie mamy zbiornik na chłodziwo, bateria, rączka, która pozwala pracować dla osoby leworęcznej lub dla osoby praworęcznej, szybki montaż na szynie oraz, co najważniejsze, w torze bardzo często nie mamy narzędzi lub je gdzieś zostawiliśmy. Szybko złącze do montażu frezu. Pokażę w tej chwili, jak szybko zamontować frez. Oczywiście tak zwany pilot, który otwiera zawór wodny. Cofamy zewnętrzną część, wkładamy i już w tym momencie samo zaskoczyło i frez trzyma. To jest wszystko, co robimy z montażem frezu i tak samo szybki demontaż. Dostarczany jest w walizce. Nie będę mówił o tym, bo nie. Gotowany zestaw dostarczany jest w tej walizce wraz z ładowarką baterii. No to co? Przystępujemy do testów. Wkładamy baterię. Baterię się bardzo prosto montuje tylko poprzez jej włożenie z góry. Rączka wraca do pionu. Do testów przygotowaliśmy szynę UIC 60. Wiadomo, że jest grubsza. Zobaczymy, na ile nam wystarczy baterii. Zapinamy wiertarkę do szyny.
Wiertarka wyposażona jest w blachy pozwalające na szybki montaż dla szyny 60, jak i 49. Podłączamy chłodzenie. Wiadomo, że chłodzenie gwarantuje nam zdecydowanie dłuższy czas pracy. Podstawimy zbiornik. Uruchamiamy akumulator. Tutaj mamy na wyświetlaczu regulację obrotów w zależności od średnicy wiertła. Będziemy wiercić 33, czyli zaczynamy dla średnicy od 31 mm. Na drugim wyświetlaczu mamy stan naładowania baterii. Przystępujemy do wiercenia.
Średni czas wiercenia jest to około 40 sekund. Oczywiście w zależności od operatora, od ilości chłodziwa można ten czas skrócić, ale myślę, że to zdecydowanie też skróci żywotność frezy. I jesteśmy w trakcie wiercenia 35 otworu i bateria zeszła do zera, ale w tym wypadku to nie stanowi żadnego problemu, bo wymieniamy baterię na drugą, dlatego że w zestawie wraz z wiertarką dostarczamy dwie baterie. Więc w tej chwili nawierciliśmy 35 otworów. Przystępując do pracy z dwoma naładowanymi bateriami, możemy wywiercić około 70 otworów o średnicy 33 mm. Po wymianie baterii rozpoczynamy dalszą pracę. Wiertarka jest wyposażona również w czujnik, który podpowiada operatorowi, jak należy wiercić, jaki docisk. Jest mocny dociśnięty. Aparat czerwona lotowa na operacji tradycyjnej również jest dociśnięty. To powoduje, że szybciej zużyje się bateria, a frez przy bardzo mocnym dociśnięciu powinna się zakończyć przed otworami, ale to już jest wtedy, kiedy użyjemy odpowiedniej wiertarki, ale wtedy symuluje się wiercenie. Przy Podczas dzisiejszego pokazu wiertarki akumulatorowej do szyn chciałem zwrócić uwagę również na frezy. Tak jak wcześniej wspomniałem, jedna bateria wystarcza na 35 otworów, a w zestawie dostarczamy dwie baterie. Testowaliśmy na średnicy 33 mm. W tej chwili mamy jednym frezem wywiercone 45 otworów i wiercimy nadal. Zobaczymy, ile jednym frezem zrobimy dzisiaj otworów. Zakończyliśmy wiercenie w szynie UIC 60. Przy pomocy szybko złącza demontujemy frez. Frezem wywierciliśmy 45 otworów, średnica 33 mm. Myślę, że jest to dobry wynik. Jak wcześniej wspomniałem, jedna bateria wystarczyła nam na 35 otworów. W zestawie dostarczamy wiertarkę z dwoma bateriami, więc przy jednym wyjściu do pracy możemy zrobić około 70 otworów. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do działu handlowego, jeżeli by było więcej pytań.